Cześć, jestem Anna. Mam 38 lat i prowadzę restaurację, która jest pełna każdego wieczoru. Ale nie zawsze tak było. 10 lat temu pracowałam jako kelnerka. Nie w eleganckiej restauracji, w barze mlecznym na obrzeżach Krakowa. Zarabiałam 2500 zł miesięcznie plus napiwki. W dobrym miesiącu wychodziło 3000. Mieszkałam z mamą w dwupokojowym mieszkaniu. Mama była emerytem, dostawała 1200. Razem było nas stać na normalne życie. Żadnych luksusu, ale nie głodowaliśmy. Mój brat, Robert, mieszkał w Warszawie. Miał własną kawiarnię w centrum. Modne miejsce, drogie kawy, młodzi ludzie z laptopami. Zarabiał dobrze. Bardzo dobrze. Rodzice zawsze porównywali. Patrz na Roberta, mówiła mama, on ma wizję, przedsiębiorczość. A ty? Kelnerujesz w barze mlecznym. Lubię tę pracę. Lubisz? Tata kręcił głową, Anna, masz 28 lat. Kelnerowanie to praca dla studentów, nie dla dorosłej kobiety. Ale ja naprawdę lubiłam tę pracę. Lubiłam rozmawiać z klientami, zapamiętywać ich ulubione dania, widzieć uśmiechy, kiedy przynosiłam jedzenie. Szef baru, pan Kazimierz, był w porządku. Stary, zmęczony, ale uczciwy. Płacił na czas, nie krzyczał, szanował pracowników. Pewnego dnia przyszedł do pracy smutny. Aniu, muszę zamknąć bar. Co? Dlaczego? Nie dam rady dalej. Jestem za stary, mam problemy ze zdrowiem. Syn nie chce przejąć. Sprzedaję lokal. Serce mi zabiło. Za ile? 150 tysięcy. Z całym wyposażeniem, z umową najmu lokalu. Nie miałam 150 tysięcy. Nie miałam nawet 50. Ale pomyślałam, a gdybym spróbowała? Poszłam do banku. Kredyt na działalność gospodarczą. 150 tysięcy, 20% rocznie, 5 lat spłaty. Ma pani jakieś zabezpieczenie? Zapytał bankier. Mieszkanie mojej mamy. Ona się zgodzi. Mama się zgodziła. Niechętnie, ale się zgodziła. Anna, jeśli to nie wypali, stracimy mieszkanie. Wiem. Ale wypali. Wzięłam kredyt. Kupiłam bar mleczny. Kiedy powiedziałam rodzinie, reakcje były różne. Kupiłaś bar mleczny? Robert się zaśmiał. Anno, bary mleczne to relikt PRL-u. Nikt tam nie chodzi. Za rok zbankrutujesz. Tata pokręcił głową. To najbardziej bezsensowna inwestycja, jaką mogłaś zrobić. Tylko mama, mimo strachu, powiedziała, no to pracuj ciężko.
Bo jeśli stracisz mieszkanie, będę mieszkać u ciebie. Kropka. Pierwszy miesiąc był okropny. Przychody ledwo pokrywały koszty. Kredyt, czynsz, pensje dla 3 pracowników, zakup jedzenia. Nic nie zostawało. Drugi miesiąc był taki sam. Trzeci miesiąc pomyślałam, coś muszę zmienić. Zaczęłam eksperymentować. Tradycyjne polskie jedzenie, ale lepsze. Świeże produkty, domowe przetwory, mniej tłuszczu, więcej smaku. Nowe menu. Żurek z prawdziwym zakwasem. Pierogi z dziką grzybów. Schabowy nie z mrożonego mięsa, ale ze świeżej wieprzowiny od lokalnego rzeźnika. Podniosłam ceny. Niedużo żurek z 6 zł na 8, pierogi z 8 na 12. Ale to była różnica. Ludzie zauważyli. Zaczęli wracać częściej. Przyprowadzali znajomych. Serio, musisz spróbować tego żurku. To nie jest zwykły bar mleczny. Czwarty miesiąc, przychody wzrosły o 20%. Piąty miesiąc, o 30%. Szósty miesiąc, zatrudniłam czwartą osobę, bo nie nadążałam. Po roku miałam stabilną klientelę. Każdego dnia pełne stoliki w godzinach obiadowych. Zarabiałam 8 tysięcy miesięcznie. Po spłacie kredytu zostawało mi 4 tysiące. Nie było bogactwo, ale było lepiej niż jako kelnerka. Rodzina milczała. Ani gratulacji, ani pytań, jak mi idzie. Po 2 latach postanowiłam zmienić nazwę. Bar mleczny brzmiało staromodnie. Przemiałowałam lokal, wymieniłam meble na nowsze, zrobiłam porządny szyld. Nowa nazwa: Smaki Babci, tradycyjna kuchnia polska. Zainwestowałam 20 tysięcy. Kolejny kredyt. Ludzie zaczęli przychodzić nie tylko na obiady. Przychodzili na kolacje, na spotkania rodzinne, na urodziny. To miejsce ma duszę, mówiła jedna pani, jak u babci, ale bez babci gderającej, żeby więcej zjeść. Po 3 latach miałam 2 zmiany kelnerskie, 6 pracowników w kuchni, 3 w sali. Zarabiałam 15 tysięcy miesięcznie. Spłaciłam kredyt na lokal. Wreszcie byłam na swoim. Po 4 latach lokalne media zrobiły artykuł. Najlepsza tradycyjna polska kuchnia w Krakowie. Sprawdziliśmy. Smaki Babci zasługuje na uwagę. Restauracja wybuchła. Rezerwacje na tydzień do przodu. Ludzie stali w kolejkach. Zatrudniłam więcej ludzi. Powiększyłam kuchnię. Zarabiałam 25 tysięcy miesięcznie. Robert zadzwonił pierwszy raz od 2 lat. Widziałem artykuł o twojej restauracji.
Fajnie ci idzie. Dzięki. Słuchaj, myślałem, może moglibyśmy współpracować. Ja mam doświadczenie z kawiarniami, ty z restauracjami. Moglibyśmy otworzyć coś razem. Nie jestem zainteresowana. Nie bądź taka. Rodzina powinna się wspierać. Rodzina powinna się wspierać od początku, nie tylko wtedy, kiedy ktoś zaczyna zarabiać. Rozłączyłam się. Po 5 latach otworzyłam drugą lokalizację. Nie bar mleczny, tym razem prawdziwą restaurację. Większa, ładniejsza, w lepszej lokalizacji. Koszt 300 tysięcy złotych. Połowę miałam z zysków, połowę wzięłam kredyt. Pierwsza restauracja działała idealnie, zarządzał nią mój zaufany kierownik. Druga zaczęła od razu przynosić zyski. Po 6 latach miałam 3 lokalizacje. 40 pracowników. Miesięczny przychód ze wszystkich restauracji 200 tysięcy złotych. Zysk 80 tysięcy. Kupiłam mieszkanie. Dla mamy i dla mnie. 100 metrów, centrum Krakowa, z widokiem na Wawel. Za gotówkę. Mama płakała, kiedy się wprowadzaliśmy. Nigdy nie myślałam, że będę mieszkać w takim miejscu. Zasłużyłaś. Uwierzyłaś we mnie, kiedy nikt inny nie uwierzył. Tata zadzwonił tydzień później. Anna, słyszałem, że kupiłaś mieszkanie. Kupiłam. Dla ciebie i dla mamy? Tak. A dla mnie nie ma miejsca. Rozwiedli się z mamą 3 lata wcześniej. Tata miał nową kobietę, młodszą o 20 lat. Mieszkali razem w jej mieszkaniu. Tato, ty masz gdzie mieszkać. Ale to jest twoja rodzina. Twój ojciec. Rodzina, która mówiła, że kupowanie baru mlecznego to bezsens. Rodzina, która śmiała się, że zbankrutuje. Teraz nagle chcecie być częścią sukcesu. Byłem w błędzie. Przepraszam. Wiem. Ale przepraszanie nie daje ci prawa do mojego mieszkania. Rozłączyłam się. Robert też zadzwonił. Anna, potrzebuję twojej pomocy. Słucham. Moja kawiarnia w Warszawie nie idzie dobrze. Pandemia nas zniszczyła. Czynsz w centrum jest zabójczy. Straciłem większość klientów. Jestem zadłużony. Przykro mi, kropka. Mogłabyś pożyczyć mi 50 tysięcy. Na 3 miesiące, żebym się pozbierał? Nie. CEO. Anna, jestem twoim bratem. Jesteś. I pamiętam, jak śmiałeś się, że kupuję bar mleczny. Pamiętam, jak mówiłeś, że zbankrutuję. Nigdy nie zapytałeś, jak mi idzie. Nigdy nie pogratulowałeś sukcesu. A teraz przychodzisz po pieniądze? Pomyłem się. Przepraszam. Ale teraz naprawdę potrzebuję pomocy.
Robert, zamknij kawiarnię. Znajdź normalną pracę. Będzie ci dobrze. Normalną pracę? Ja jestem przedsiębiorcą. Byłeś. Teraz jesteś zadłużony i bez klientów. To nie wstyd pracować na etacie. Rozłączył się wściekły. Mama zapytała mnie wieczorem, czujesz się źle? Że nie pomogłaś Robertowi? Nie. Gdyby to był dobry człowiek, który miał pecha, pomogłabym. Ale Robert jest aroganckim dupkiem, który miał szczęście przez lata. A teraz szczęście się skończyło. Surowa jesteś. Realistyczna. Po 7 latach Robert zamknął kawiarnię. Przeniósł się do Krakowa. Znalazł pracę jako menadżer w dużej restauracji sieciowej. Zarabia 8 tysięcy miesięcznie. Czasami przychodzi do mojej restauracji. Siada przy barze, je obiad, płaci jak normalny klient. Pewnego razu powiedział, masz rację. Byłem dupkiem. Przepraszam. Wiem. Myślisz, że kiedyś mi wybaczysz? Może. Jak przestaniesz być dupkiem na dłużej niż pół roku. Uśmiechnął się. To fair. Dziś mam 5 restauracji. Wszystkie w Krakowie, wszystkie pełne. Zatrudniam 98 osób. Roczny przychód 5 milionów złotych. Zysk 1 400 000. Mama mieszka ze mną. Jest szczęśliwa. Chodzi na spa, spotyka się z przyjaciółkami, żyje jak królowa. Tata rozstał się z młodą kobietą. Teraz mieszka sam w małej kawalerce. Czasem dzwoni, pyta, jak się mam. Odpowiadam grzecznie, ale krótko. Nie zapominamy przeszłości. Robert nadal pracuje w restauracji sieciowej. Ale przestał być arogancki. Nauczył się pokory. Czasem rozmawiamy normalnie. Może kiedyś będziemy znowu rodziną. A ja planuję 6. restaurację. W Warszawie. W centrum. Tam, gdzie kiedyś była kawiarnia Roberta. Życie ma poczucie humoru. I wiesz co? Wczoraj do restauracji przyszła młoda dziewczyna. Kelnerka z małej knajpy. Zapytała, czy mogłaby u mnie popracować. Chcę się nauczyć, jak prowadzić restaurację, powiedziała nieśmiało, ludzie mówią, że pani zaczęła od kelnerowania w barze mlecznym. Uśmiechnęłam się. To prawda. Zaczniesz od jutra. Bo wszyscy zasługują na szansę. Nawet ci, w których nikt nie wierzy. Z jakiego miasta nas słuchasz? Napisz w komentarzach.